A dzisiaj otworzymy moje nagrody za FUT Championsy, gdzie miałem bilans 11-0 i potem sami zobaczycie, co się wydarzyło. Do tego otworzymy wszystkie najlepsze paczki z ostatnich dni. Do tego pokażę wam mój składzik, więc byczki, lecimy z odcinkiem. Pochwalcie się obowiązkowo w komentarzu, co wam udało się trafić w ostatnich dniach. No i byczki, wszystkiego najlepszego w nowym roku, 2000 czy tam 2025. Spełnienia marzeń i żebyście sukcesy osiągali i spełniali swoje marzenia. Lecimy z odcinkiem. Niestety, niestety, moi drodzy, fatalny bilans, w sensie fatalny. Fatalny, nie fatalny, no jest jak jest, jest jak jest, trzeba się z tym pogodzić. Odbieramy nagrody, odbieramy nagrody za nasze FUT Championsy w takim razie. Let's go. Może odda jakoś szczęśliwie, a może nie odda. Pierwszy pik, Chile. W sumie nie wiem, czemu wziąłem Chile, ale mało ważne. Ujawniamy wszystko, let's go. Vanega! Majno. Ok. Dobra, jedziemy. Może tutaj coś ciekawego. Carvajal. Ujawnij, ujawnij. Okej. Okej, no nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Ujawniamy, ujawniamy wszystko od razu. Hola, hola. Alisonik. Proszę bardzo. Aha, okej. A, czyli mi to zamieniło. Dobra, dobra, dobra. A, bo to jest wymienna w ogóle, to są wymienne piki, zapomniałem. Campos! Ty, ale potężny Camposinho! Wow! Dobra. Spoko, spoko.
Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam.
Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. 20x82+, let's go. Niech coś tutaj da. Niech coś tutaj da, please. Hello, Anglia. Barclays Women's Super League. What will be here? Hero. Szkot. Abdullah Hamid. Okej, ej, on ciekawy jest. Okej, Scott. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Czy on ma sens? Ona. Szkot. Okej, chyba nie ma w takim razie sensu żadnego. A ten Abdul? Chyba też niestety nie mają sensu. Dobra, jedziemy dalej. Proszę państwa, jedziemy, jedziemy. Dzięki, dzięki, Michcio. Pozdro. Dobra, 2x87+, let's go. Dobra. Mocny. Coś czuję, że będzie mocno tutaj. Niesamowite. Impossible, impossible, incredible, incredible. Dobra, 10x84 plus wymienne. Nie ma nawet eventowej. I jeszcze kobita, o Boże. Napastnik. Show. To będzie 8-6?
Matko jedyno, matko święto. Łe, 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 łe. Wracamy. Może to odpalimy, ale tutaj to... Walkout, ok, ale chyba nic specjalnego nawet nie ma w tych totwach, tak? Schick, de Pul. No i niestety, było 11-0, a później no, historia pokazała, że jeszcze za wcześnie na wbicie fajnego bilansu. Natomiast dzisiaj po 19:00, to znaczy wczoraj po 19:00, bo nagrywam to jeszcze w piątek, wyszło potężne SBC o Pedro Neto. I w mojej ocenie to SBC to jest tak zwany must have, jeśli chodzi o zrobienie, ponieważ 4 gwiazdki sztuczek, 5 gwiazdek słabszej nogi, ale najważniejsza rzecz, strzały finezyjne. Do tego w momencie, kiedy w tym momencie strzały za pomocą triveli, zewnętrzniaczek po długim słupku są przepotężne, no to Pedro Neto wręcz jest stworzony do tego, żeby go po prostu zrobić. On kosztuje zaledwie 150 tysięcy, gdzie ja wydawałem więcej na głupiego pika z Hero, czy no po paczkach z ikoną, albo jakichś innych bezsensownych SBC, to w ogóle już nie wspominam, bo przypomnijmy, że Pedro Neto to jest 150 tysięcy, SBC na przykład o ikony to jest 300 tysięcy, a ja przypominam, bo do tego dążyłem, że jeszcze nic ciekawego z tych pików ani paczek nie trafiłem. A taki Pedro Neto idealnie wplasowuje się w mój zespół. Chciałem wam też powiedzieć o Ze Roberto, czyli jednym z najlepszych SBC, które w mojej ocenie występuje w FC25. To jest must have. 34 mecze, 17 bramek, no to mówi sam przez się. Znowu, triwelki, L, z L2 po długim słupeczku. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym nagrał kolejny odcinek Akademii Liska właśnie skupiający się na wykańczaniu akcji, bo jeśli tak, to odcineczek wleci być może nawet jutro, ale od was to zależy, czy dacie znać w komentarzu. No i dodatkowo, jeśli chodzi o SBC, które zrobiłem, no to jest Leroy Sané. Na wczorajszej transmisji na żywo właśnie sobie Leroya Sané zrobiliśmy. No i znowu Sané ma także strzały finezyjne, a jak Sané ma strzały finezyjne i ma 5 gwiazdek słabszej nogi, to znaczy, że ja z tej lewej strony mogę tym Sané i tym Pedro Neto i zadupcyć finezję po długim słupku, no bo 5 gwiazdek słabszej nogi i do tego mogę triwelkę po długim słupku. Czego chcieć więcej? Naprawdę, czego chcieć więcej? Do tego zrobiliśmy małe szachermacher, bo Werca kupiłem sobie na środek pomocy, głównie pod French Ball'e, no bo zobaczcie, jakie on ma playstyle dodatkowe, więc głównie pod French Ball'e, natomiast no także strzały za pomocą, w sensie z L2, triwelki, także fenomenalnie wchodzą. Do tego Nico Williams, o którym już mówiłem dużo. Marcos Llorente zostaje na ten moment w zespole, no zostanie już na zawsze, bo wrzuciłem go w ewolucję, więc jest już kartą niewymienną. Do tego sprzedałem Stampa i kupiłem Rio Ferdinanda.
Natomiast czy on jest lepszy od Stampa? Ciężko mi powiedzieć. Na ten moment się gdzieś tam dopasowuje do zespołu. No i pamiętajcie, że Ibrahima Konate dostał upgrade'a. Potężnego upgrade'a, aż 8-4 tempa, 90 obrony, 91 fizyczności. To jest karta naprawdę przepotężna. Przepotężna i mam takie w ogóle wrażenie, że wszystko co najlepsze w tej grze na ten moment to za darmo dostajemy, bo Konate za darmo w sezonach, Ze Roberto, no szczerze, cztery najlepsze karty w tym zespole to jest Konate, to jest Zé Roberto, to jest Nico Williams, no i to jest Mbappe. Natomiast trzy karty zostały kupione, czy tam w SBC, zrobione za SBC, czy tam za zadania, tak? No Mbappe wiadomo, że kupiony, natomiast no Mbappe to mówi samo przez się, 4 miliony w tym momencie kosztuje. Okej, a myślałem, że 2700, no 1 700 000, więc trochę poleciał w dół. Natomiast mało ważne, fajnie to chodzi, ale teraz zobaczcie, co u mnie poleciało za wczorajsze nagrody, bo jeszcze otwieraliśmy to przed 19, więc żeby jeszcze spróbować tam może Sona wyciągnąć. Zobaczmy, czy to się udało. Lecimy. Nagrody za Division Rivals. Pierwsza liga, ulepszone nagrody. Kurde felek, po szalonych ostatnich dniach dogrywałem i dogorywałem w tej pierwszej lidze, żeby nagrody dobić, ale mamy. Nagródki za pierwszą ligę. Dodatkowo jeszcze jakiś piczek tam za zadanka się kryje, więc zobaczmy. Ujawniajmy wszystko i rozpoczynamy zabawę. 3 z 10, 7, 5 plus. O Boże kochany. Boże kochany, co to się tu wydarzyło? To chyba wiedzą tylko hinduscy mnisi. Ale to jest mało ważne, bo teraz się może wydarzyć. Nagrywamy to jeszcze przed godziną 19:00 dnia dzisiejszego, czyli w piątek. I to znaczy, że można jeszcze trafić super piękne, zajebiste karty, które mam wrażenie, że tutaj wylecą, albo mam nadzieję przynajmniej taką, może to jest lepsze określenie. Dobra, biorę Odego. To jest pik wymienny, też warto sobie tutaj przypomnieć i jedziemy. I ujawniamy. Pierwszy piczek, Lewandowski, dobra, no nie jest źle. Drugi piczek, Efcia. Ej, dobra. Jest spoko, to co? Trzeci Adam Małysz. Bo to tak, o ty, ale podobnie, no podobnie, nie ma co gadać. Prawie jak Polak. I Pop. O Boże, kochany, no dobra, chodź królu Polski. 2x81+. Let's go, let's go! Zobaczmy. Napastnik, Norwegia, La Liga. Ale hop. To będzie Sorloth? Sorloth! O, panie, to ty na mnie spojrzałeś. U la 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 la. Ty. Ty, kolego. To nie do mnie tak. Chociaż ten Sorloth też tragicznie nie wygląda, tak szczerze. Nie wygląda tragicznie. Chyba to połączę, co? 3x80. Jest, let's go, daj mnie coś, daj mnie coś, daj mnie coś, please, please, please. Bowie to będzie. Kurde, wiem, że Bowie, bo oglądałem. Bowie, Bowen. Bowen, Owen.
McManaman? McManaman? O kurde, Felek! Dobra! Ej, to nie jest wcale taka zła karta. McManaman. Ty na ławeczkę. Na ławeczkę. Szczerze? Na ławeczkę, dlaczego by nie? X87+. A czekajcie. Dobra, jedziemy, proszę państwa, nowa paczka. Wow! Crazy! LS! QL! QL? Nowy QL to będzie? Tylko pytanie, czy to jest nowy. Dempsey, dobra. I... Dobra, QL. Pan QL. Uuu, crazy! 200 tysięcy, no kiedyś kosztował, ale teraz stówkę i Dempsey. No Dempsey to dziadostwo tak zwane. Patrzcie to, bam! 50x80+. No walkout? Nie. Walkout jest, ale... Rena? Irena. Jeden walkout w takiej paczce, ty! Ja to dobijałem do północy chyba. Oh, holy crap! What the drama! Dramatic! Proszę państwa, nagrody, nagrody za architekta! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nagrody za architekta odbieramy. W końcu żeśmy zrobili. Szybko zaczęliśmy, jak na mnie, ale późno kończymy. Ale ważne, że mamy. Zaczynamy od piczka 85+ i... Dobra, jest Efcia. No nie, no jest Efcia, to jest wszystko, nie? Leo Messi! No nawet nie ma wieloznacznej. Ach, ach. Natomiast kluczowe jest to, żeby pamiętać o tym, że dla mnie też już jako tako priorytetem nie jest... Wow! Okej! Ty! Pan Solskia. Nieźle. 5x80, 5x83+. Dej coś, proszę, no już tyle tych wieloznacznych. SP! Niemcy! Bundesliga, dobra, dobra, jest jakaś tam perspektywa. No i się właśnie ona zakończyła. Amiri. Kurde. Taka Bundesliga fajnie by jakby coś poszpącić. Och. Dramatę. Moi drodzy, 10x83+. 10x83+. Rozpoczynamy proces otwierania potężnych paczek. Pierwsza fatalna. Esio? Diego Carlos? Nie, Gabriel. Dobra, never mind. Never mind. Never mind. Dobra, let's go.
Nieporozumienie, proszę Państwa. Ostatnia. Nie, no żart, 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 żart. Wielki żart. Och. Oszukali mnie. No to czuję się oszukany, mówiąc szczerze. Czuję się tutaj oskamowany, oszukany. Ktoś mi rozerwał serduszko i się bawi tym serduszkiem. No trzeba to sobie powiedzieć szczerze.